Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Misiek z kanału NoToLecimy. Witam Was w kolejnym dniu naszych wakacji nad Morzem Bałtyckim. Kolejny piękny dzień, więc żeby nie marnować dnia, już przed godziną dziesiątą lecimy nad morze. Jeżeli macie ochotę być z nami podczas tego dnia, to serdecznie Was zapraszamy. NoToLecimy! I to, co najpiękniejsze nad polskim morzem, to jest właśnie to, że najczęściej dojście do morza jest przez las. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Gęsty las, zielono. No i od tych drzew chłodek. Dzisiaj jest dosyć ciepło, około dwudziestu pięciu stopni, więc taki yy, cień przyda się jak znalazł. Przyszliśmy dzisiaj na inne zejście, tutaj troszkę na uboczu, żeby właśnie trochę mniej było ludzi i schodzimy teraz takim zejściem. Dosyć strome, trzeba uważać, bo piasek śliski. Przed chwilą właśnie się poślizgnąłem, ale spokojnie człowiek sobie może zejść. Jeszcze parę schodów i jesteśmy na miejscu. Godzina dziesiąta, a jak widzicie, ludzi już troszkę jest, tu jakiś bar, więc na jakąś kawusię będzie można przejść, a potem na piwko, żeby się schłodzić oczywiście. Nie za łatwo się chodzi po tym piaseczku, ale sama przyjemność, już jest nagrzany, mimo że dopiero dziesiąta. Odeszliśmy chwilę od zejścia, tak jak widzicie wcale niedaleko. No i tutaj już jest dużo miejsca. Można się rozbijać. Mam nadzieję, że będzie większy spokój niż tam, bo tam masa dzieci, no jak wiemy, dzieci lubią hałas. I rozbijamy obozowisko. Tutaj kocyk, tutaj namiocik, który kupiliśmy. No Paula oczywiście, który kupiliśmy sobie do Chorwacji, ale tam się nie przydał, było za gorąco. A tutaj będzie jak znalazł. No nic, idę Pauli pomóc, bo potem powie, że tylko ona wszystko robiła. Pięć minutek i namiocik rozbity. Bardzo fajna konstrukcja, szybko się montuje, trzy pręty i mamy ochronę przed słońcem, U V. Można sobie poleżeć, głowa w środku z zimnym piwkiem, a nogi się opalają. Coraz więcej osób przybywa. Myślę, że dzisiaj będzie full, bo szykuje się, jest już przepiękny dzień. Leżymy sobie, przepiękna pogoda dzisiaj. Cudowna sprawa, dwadzieścia pięć stopni, jak na polskie warunki to jest idealnie. Tutaj, gdzie odeszliśmy, nie ma tak dużo ludzi, więc jest bardzo sympatycznie. Żeby tylko jeszcze woda była te dziesięć stopni cieplejsza, to by było idealnie, ale zawsze tam po kolana można wejść, to nie problem. Przyszedłem zamoczyć sobie nogi, no i woda czyściutka, no ale nie ma się co oszukiwać. Jest lodowata, dwadzieścia stopni to nie dla mnie, ale jak widzicie, amatorów kąpieli nie brakuje jeszcze przed południem. Dużo ludzi, a plaże tutaj może jeszcze nie, ale tutaj już pełne pojedyncze miejsca, ludzi dużo, no ale ta woda, no ale mi nawet w Chorwacji jest zimno, czy w Grecji, więc ja jestem chyba po prostu nienormalny.
I jedna z najprzyjemniejszych rzeczy nad polskim morzem to jest właśnie to, że możemy sobie spacerować wybrzeżem. Coś cudownego, słońce przypieka, wiaterek taki delikatnie daje ochłodzenie, więc jest cudownie.
Chcecie zęby kryształowe? Kupcie ode mnie orzeszki karmelowe!
Poplażowaliśmy porządnie, po godzinie drugiej schodzimy sobie troszkę, może trzeba by zjeść jakiś obiadek, trochę się przekąpać i nie wiem, czy nie pójdziemy sobie na wycieczkę do Rozewia, ale to zobaczymy, co będzie. Z góry też dobrze widać, ile ludzi dzisiaj na plaży i to tutaj jesteśmy na takim jednym z bocznych zejść. Myślę, że tam w centrum będzie jeszcze więcej, no ale jest sezon, to tak musi być. No i teraz jeszcze najgorsza część plażowania, czyli trzeba pokonać troszkę schodów. Nie wiem, ile jest na tym zejściu, ale ze sto na pewno. No ale w cieniu to wielki plus. Odpoczęliśmy sobie po plażowaniu i tak jak wam mówiłem, wybieramy się na spacer. Idziemy sobie do Rozewia zobaczyć latarnię morską. To jest około dwa i pół kilometra od nas, więc idziemy sobie spacerkiem tym pięknym laskiem, a może wrócimy sobie plażą. Zobaczymy. Mam nadzieję, że latarnia będzie otwarta. Uda nam się wejść i zobaczyć, jaki z niej piękny będzie widok. Zobaczcie, jaka tu jest piękna ścieżka. Możemy iść albo plażą, która jest niedaleko, albo właśnie tutaj przez lasek takimi pięknymi ścieżkami, albo też z prawej strony droga, która łączy miejscowości. My póki co wybieramy właśnie drogę przez las, a jeżeli będzie nam się chciało, już może nie będzie tak świeciło mocno słońce, to sobie wrócimy plażą. Tutaj kolejne zejście na plażę, a my prosto. Prawie trzy kilometry szybko zleciały, dochodzimy powoli do latarni i tutaj mamy teraz rozwidlenie na latarnię morską w Rozewiu tu, a tu mamy do kasy i na drugą latarnię. Od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku latarnia morska Rozewie dwa po stu czterdziestu siedmiu latach od wybudowania została udostępniona do zwiedzania, więc nie wiem, czy idziemy tu, czy tu, zaraz się zastanowimy, zobaczymy, która jest otwarta i będziemy decydować. Aż dwie do wyboru, ciężko się zdecydować. Doszliśmy do celu. Proszę bardzo, latarnia Rozewie dwa. Wygląda następująco. Piękna, klasyczna budowla. I patrzymy, gdzie jest Rozewie jeden. Na znaku pokazuje, że w tamtym kierunku i dokładnie jej nie zobaczycie, bo jest za tymi drzewami, ale oczywiście zaraz tam podejdziemy. Podejdziemy sobie jeszcze z drugiej strony, wejdziemy sobie na tamtą latarnię. Tą zobaczymy tylko z zewnątrz, no bo widok oczywiście będzie taki sam. Tutaj mamy kasę, gdzie możemy kupić bileciki, szlak latarni morskich polskiego wybrzeża. No i tak to z grubsza wygląda.
I tu mamy jeszcze z dalszej odległości latarnię Rozewie dwa. No i wypadałoby wyjaśnić w ogóle, dlaczego w Rozewiu istnieją dwie latarnie. Rozewie pierwsze uruchomiono około dwieście lat temu, a kilkadziesiąt lat później uruchomiono latarnię w Czołpinie, co spowodowało, że światła latarni były mylące dla statków. No i jakoś chciano rozwiązać ten problem. Wtedy nie wiedziano, jak sobie poradzić ze zmiennością błysków latarni, bo nie było elektryfikacji. No i jak zrobić, by nie mylić kapitanów. Więc najprostszym sposobem właśnie na uniknięcie wypadków morskich było wybudowanie drugiej latarni. No i jest. Jesteśmy pod latarnią Rozewie jeden. Kupujemy bileciki i wchodzimy na górę. Mam nadzieję, że będzie piękny widok. I tu jeszcze mamy wszystkie latarnie: Świnoujście, Kikut, Niechorze, Kołobrzeg, Gąski, Darłowo, Jarosławiec, Ustka, Czołpino, Stilo, Rozewie dwa, Rozewie, Jastarnia, Hel, Gdańsk, Nowy Port, Gdańsk i Krynica Morska. siedemnaście latarni. Kupiliśmy bilety po piętnaście złotych za dwie sztuki. Trzy dyszki. No i wchodzimy. Dowiedzieliśmy się niestety, że na zewnątrz jest tylko ten poziom, a tam na samej górze jest za szybą. No ale co zrobić? Pytałem się pani, z tej latarni jest dużo lepszy widok, jest ona wyższa, wyżej położona. No więc poleciła, żeby jednak wejść na tą niż na Rozewie dwa. No nic, wchodzimy. Wchodzimy sobie, tutaj metalowe schody póki co, więc wchodzi się sympatycznie. Co pewien czas jakieś wystawy, ale póki co idziemy na górę, bo nie ma dużo osób. Jak będziemy schodzić, to sobie te wystawy pooglądamy. Ile schodów było? sto pięćdziesiąt? sto czterdzieści trzy schody przed nami, ale sympatycznie się wchodzi, jest poręcz, nie jest wąsko, więc jest bardzo w porządku. I weszliśmy sobie na pierwszy poziom latarni. Do szczytu jeszcze kawał drogi. No stąd widoku nie będzie, bo są drzewa, ale zawsze to miło się przespacerować, patrząc sobie, co tam jest w dole. Przespacerowaliśmy sobie w koło. No i teraz jeszcze nas czeka kawał drogi. Dochodzimy sobie powoli, ale to jeszcze nie koniec. I co tu mamy? Co to za urządzenie? Zaraz zobaczymy, da się to obracać. Wydaje się, że to jest jakaś soczewka. Pierścieniowa jakaś, czy... Ale ciężkie. Nieprawdopodobnie ciężkie. Tak, to jest jakaś soczewka. Hmm, no ale no nie powiem wam, bo nie ma opisu, ale mechanizm jest obrotowy. No i to wygląda jak soczewka. Nic, wchodzimy dalej. Super są tutaj te takie okienka, wyglądają jak na statku, a my dalej do góry. Wchodzi się bardzo przyjemnie, tylko jest ciepło. Metalowe schody, poręcz, więc jest bardzo w porządku. I tu przez szybkę pierwszy widok na morze.
Jeszcze trochę i będziemy u szczytu. Jesteśmy na szczycie, tak jak mówiłem, szyba jest, więc jest gorąco, możecie sobie wyobrazić. Proszę bardzo, cała konstrukcja latarni, żarówy, które dają światło. No i w oddali piękny widok na morze, statki. A tam już zaczyna się Półwysep Helski w oddali, gdybyśmy się przypatrzyli. Tutaj widok na ląd. No ale tutaj jest najpiękniej. To nie ma co mówić. Zawsze, zawsze pięknie widać morze z góry, tak jak w, kawi- w kawiarni w Kołobrzegu, która się nazywa, pamiętasz jak? Widokówka, dokładnie tak. Tam też można siedzieć, popijać sobie kawusie i patrzeć się w morze. No latarnik tutaj miał ładnie, wesoło i gorąco, tylko to chyba się da otworzyć. Teraz jest pozamykane, bo by ktoś wypadł. Jest tutaj balkonik, więc można by wyjść. No ale wszystko pozamykane, więc nie ma takiej szansy. Jest na szczęście wentylator, który daje trochę ochłody. I patrzymy, co tu jeszcze jest. Latarnia morska Rozewie, wysokość światła osiemdziesiąt trzy metry nad poziomem morza i charakterystyka lamp dwanaście diod L E D. No teraz to już oczywiście L E D, a kiedyś jak nie było elektryfikacji, to trzeba było sobie radzić inaczej. A w oddali, tu gdzie pokazuje latarnia Rozewie dwa. No tam jest balkon na zewnątrz, tylko z tego co widzę, to nie wiem, czy w ogóle widać morze. Jest sporo osób, ale ona jest dużo, dużo niższa. No więc jeżeli ktoś chce widok na morze, no to tylko z tej latarni. I tak jak widzicie, dzisiaj już mamy możliwości, jak sterować promieniem światła, ale kiedyś tak nie było. I dopiero w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, yy, kiedy właśnie była taka możliwość już działania światłem, tamtą latarnię Rozewie dwa wyłączono, no i, i została tylko ta, na której teraz my jesteśmy tutaj z Paulką. No i dopiero po stu czterdziestu siedmiu latach w dwa tysiące dwudziestym roku została odrestaurowana tak porządnie i można ją zwiedzać. No jak ktoś bardzo lubi taką tematykę, to oczywiście warto wspom-, y, wstąpić, ale jeżeli widok z morza, no to polecamy wszystkim tę oto latarnię. Błyskaj się, błyskaj się, no ale mamy dzień, to nie będzie się błyskała. Ostatni widok z latarni na morze, tam w oddali Półwysep Helski, na Paulkę, jeszcze z tej strony i powoli schodzimy sobie na ziemię. A tu jeszcze z ciekawostek mamy lampę na stole obrotowym wyprodukowaną przez szwedzką firmę Aga, która świeciła od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku do dwa tysiące dziewiętnastego, a teraz sobie odpoczywa.
Schodzimy sobie i zobaczymy teraz te wystawy tutaj, które są. Co tu mamy? Model latarni morskiej Rozewie z tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku. No bardzo sympatyczna konstrukcja. Tutaj z tysiąc dziewięćset dziesiątego też Rozewie. I w tym miejscu też Rozewie po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Zwróćcie uwagę, jak latarnia w Rozewiu się wydłużała. Tutaj tylko taki cokolek jest, tutaj już jest dużo, dużo wyższy, a tutaj już ciężko objąć palcami. Oczywiście podstawa na każdej z tych latarni taka sama. A wydłużała się dlatego, że buki były coraz wyższe, no i trzeba było ją po prostu wyciągać w górę, żeby było ją widać z morza. Proste. Tutaj mamy modele latarni, tu Krynica Morska, Hel, Nowy Port. Proszę, tutaj model yy, drobnicowca Rozewie, latarnia morska Stilo, latarnia morska Gąski, Niechorze, Świnoujście i latarnia morska w Jarosławcu. Jesteśmy na ziemi, ostatni rzut oka na latarnię morską w Rozewiu. No i lecimy w kierunku Jastrzębiej Góry. I zobaczcie jeszcze, jaki certyfikat otrzymałem. Po wsze czasy nadano honorowy tytuł miłośnika latarni morskiej Rozewie panu Michałowi K. Borodo. A tu jeszcze przed latarniami mamy parking. Dosyć niedaleko, to jest gdzieś sto pięćdziesiąt metrów od parkingu, piętnaście złotych samochód osobowy. I tu jest jeszcze podobno bardzo ładna motylarnia. Moi rodzice byli, widziałem zdjęcia, więc jakby ktoś miał ochotę, to też może skorzystać. I nie wszystkie zejścia w Jastrzębiej Górze są takie łatwe dla schodzących. Tutaj schodzimy teraz takim, że każdy schodek w inną stronę. Naprawdę trzeba uważać. Jeden płytszy, drugi głębiej. Do tego piasek, można spaść i troszkę tu tych schodów jest. Tu macie, proszę bardzo.
Ale ślisko od tego piasku.
Ślisko strasznie, tak jak Paula mówi. No ale trzeba sobie jakoś dawać radę. Udało nam się bezpiecznie zejść z klifów. No i teraz jesteśmy już na plaży i spacerujemy sobie tam do naszych zejść w Jastrzębiej Górze. Gdzieś dwa kilometry plażą. Czy może być coś piękniejszego niż taki spacer? Cudownie.
No i po spacerku wylądowaliśmy na rybkach. Najpierw wędzone i zobaczcie, kto je ryby wędzone. Paula, jestem w szoku. To, że ja lubię, to ale że Paula je?
Napisali, że ta rybka jest dobra dla dzieci, to jem.
No. Jemy i czekamy na nasze dorszyki z fryteczkami. Nie mogę się doczekać. Przyszły i nasze rybki. Dzisiaj też dorszyk, fryteczka. Też świeżutka jak wczoraj. Jednak smażone lepsze niż wędzone, co nie?
O, zdecydowanie.
No to jemy. Smacznego.
No importa lo que diga el mundo, te amo, señora.
Wracamy sobie powoli do pensjonatu. Powiem wam, że dzisiaj jest taki najazd turystów na Jastrzębią Górę, że głowa mała. Tłumy, nie da się normalnie chodzić po miejscowości, więc postanowiliśmy, że nie będziemy się tam z nimi przepychać. Zrobiliśmy sobie małe zakupki, oczywiście zjedliśmy przepyszną kolację, popatrzyliśmy sobie jeszcze na piękne morze i właśnie postanowiliśmy, że udajemy się na odpoczynek do naszego pensjonatu. Bardzo wam dziękuję, że byliście z nami w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!